Już? To witam Państwa bardzo serdecznie na pierwszym wernisażu w nowym sezonie w Galerii Oranżeria. Ja zawsze bardzo się cieszę, kiedy spotyka się dwóch artystów, których prace tak tutaj fajnie grają, tak jak tutaj będzie Państwo już widzieli i jeszcze zobaczycie. Jakiś czas temu, jeszcze z miesiąc chyba temu, to nawet się nie znali. <laughs> Tylko że zobaczyłem pracę Adama na wernisażu w Łukowie, a później pracę Wojtka na zdjęciach i podesłałem i powiedziałem, że to jest idealny moment, żeby właśnie połączyć te dwie sztuki. Oni o tym, jak te tworzą, powiedzą najlepiej sami. Tam jeszcze w przejściu są murale Adama. To jest Adam Kopeć, z Łukowa do nas przyjechał. I Wojtek Lecyk z Radzynia, przede wszystkim dla przedstawienia. Powiem tylko, że Adam jest współwykonawcą, współautorem tego muralu w Radzyniu, co jest na katowni. No i myślę, że oddam głos chłopakom, niech oni mówią o tym już. <laughs> Proszę bardzo.
Witam serdecznie wszystkich, dziękuję bardzo za przybycie. Liczne, nieliczne, to już nie mnie oceniać. Bardzo fajnie Państwa widzieć ciekawych sprawdzenia mojej twórczości. Nazywam się Kopeć Adam, mój pseudonim artystyczny to Tupz. Tak się podpisuję, tak piszę sobie i tak dalej. Przedstawiam Państwu moje prace. Są to obrazy mniejsze, większe, większoformatowe, mniejszoformatowe, przeróżne. Tytuł wystawy to Las na jakiś czas. Tytuł wystawy wiąże się, cały pomysł w ogóle powstał w czasach COVID-u, kiedy to do lasów trochę można było chodzić, trochę nie można było chodzić. Różnie było, każdy wymyślał sobie zajęcia, jakie mógł. My bardzo uwielbiamy las z całą naszą rodziną, więc las uczęszczamy w miarę często. No i nie mogło się nic innego znaleźć na moich pracach jak właśnie las, przyroda, natura, gdyż z naturą staramy się wiązać bardzo stricte, często i gęsto, bo natura daje nam wszystko, co do szczęścia nam potrzebne. To jest tytuł moich prac, mojej wystawy. Prace moje wykonywane są w technice szablonowej. Być może nie wszyscy wiedzą, co to za technika i co to w ogóle jest, z czym to się gryzie. Jest to gdzieś tam jakaś pochodna street artu.
Pierwsze szablony pewnie jak każdy z nas kojarzy z lat 80. i 90. To Punk's Not Dead i takie inne różne z PRL-u słynne hasła i tak dalej.
Bugsy.
W dzisiejszych czasach bardzo to ewoluowało. Szablony teraz robię wielowarstwowe, po 5 warstw, 6 warstw. Szablony są wycinane ręcznie. Każdy obraz malowany jest, tak jak wspominam, z szablonów. Każdy kolor jest nakładany inną warstwą, wycinaną ręcznie, więc jeżeli tu mamy na przykład 4 odcienie zielonego, to każdy zielony jest innym szablonem. Malowany farbą w sprayu, gdyż szablony się nanosi farbą w sprayu. Tutaj przedstawiam obrazy, ale generalnie zajmuję się muralami, obrazami wielkoformatowymi na blokach, budynkach, kamienicach, różnie, gdzie się da, gdzie są zlecenia i tak dalej. Oprócz tego dołączyłem do całej jak gdyby kolekcji serii Las na jakiś czas, dołączyłem pewne tematy swoje stricte, swoje osobiste jak gdyby. W tej samej technice, troszeczkę w stylu street artu, troszeczkę może nie do końca, ale to już nie mi oceniać, sztuka jest po to, żeby sobie ją interpretować jak się chce. Nie ode mnie to zależy, nie to moja rola jest. Dużo nie będę się rozgadywał. Co mam jeszcze, co tu mogę jeszcze dodać?
Pytania zadawajcie później.
Pytania bardzo oczywiście mile widziane, ale to być może właśnie po całym jak gdyby kilku słowach. No moją ulubioną techniką to barwy monochromatyczne, jeżeli chodzi o szablony. Bardzo lubię czerń i biel, którą można, jeżeli chodzi o szablony, można ją zamieniać na wszystkie kolory, wszystkie barwy. Możemy zrobić jeden obraz na 100 różnych rodzajów, sposobów, dodać to, tamto, odjąć, zmienić kolory, a jednak niby szablon jest ten sam, ale każda praca jest inna. Mamy tutaj zbiór kilku szablonów, kilku obrazów, trzech, czterech być może, tak naprawdę nie jest to dużo, tak się wydaje, że nie jest to dużo, ale naprawdę obrazów można zrobić na jednym szablonie bardzo dużo i wcale, mimo tego, że są to szablony, wcale one nie muszą być takie same. Każdy może być inny, a mam nadzieję, że to widać po prostu na pracach. Dzięki właśnie pomysłowi Arkadiusza, który połączył nasze siły tutaj z Wojtkiem, który dodał swoje stoły. Bardzo mi się spodobało, jak zobaczyłem technikę, w jakiej Wojtek robi te stoły. Bardzo to się fajnie łączy. Są to generalnie produkty użytkowe, tak samo jak i moje obrazy, nie wiem jak obrazy mogą być użytkowe, ale <laughs> obrazy użytkowe moim zdaniem to takie, które ozdobią po prostu wnętrza zwykłych miejsc, a nie muzeów, galerii i tak dalej. Więc salony, domy, hotele, bary, knajpy i tak dalej, i tak dalej. Te stoły idealnie się wpasują, moim zdaniem, w moją technikę, w mój styl i tak dalej. W cały ten, może nie street art, ale taki nowoczesny styl Sztuki nowoczesnej po prostu, krótko mówiąc. Oddaję głos Wojtkowi, on też na pewno powie parę słów o tych stołach, bo jest to bardzo ciekawa technika, to nie jest łatwizna, to nie jest zwykłe wykonanie, zalanie żywicą czy coś, to jest naprawdę majstersztyk w swojej technice. Ode mnie tyle.
Tak, dzień dobry, ja również witam wszystkich. Ja nazywam się Wojciech Lecyk. Wielu z Państwa znajome twarze, więc wiele osób mnie zna. Byłych nauczycieli widzę, czy dyrektora swojej byłej szkoły chociażby. Ja pokrótce powiem, ponieważ mam stosunkowo dużo mniej niż Adam, ale w każdym razie powiem o inspiracji. Inspiracją dla moich jeszcze do tej pory nie prac i projektów jest opowiadanie Edgara Allan Poe pod tytułem W bezdni Maelstromu, stąd też nazwa mojej raczkującej jeszcze działalności. Co to jest Maelstrom? Maelstrom to jest generalnie taki mityczny duży twór wodny, który według legend jest w stanie pochłonąć nawet największe statki. No, co prawda te wiry wodne istnieją, można je zobaczyć. Takich wielkich jeszcze nie udokumentowano, być może kiedyś, mam nadzieję, tak coś zobaczyć. Przeżyć wrażenie sublim. I generalnie, tak jak już Adam wspominał, dużo osób o to pytało, pytałem, nie jest to żywica epoksydowa. Ja nie chciałem żywicy epoksydowej. Wszystko to jest szkło i drewno, tylko i wyłącznie. Drewno jest zazwyczaj, bo nie zawsze, wycinane w maszynie CNC, a szkło jest po prostu wycinane laserowo. I na więcej pytań szczegółowych udzielę indywidualnie oczywiście. No i w tym momencie tylko jeszcze podziękuję Arkowi, który tak naprawdę wyciągnął mnie z piwnicy, bo co prawda dwa z tych trzech stołów, które dzisiaj mogę zaprezentować, stały w garażu do tej pory, zakurzone. A dzisiaj mogę je pokazać. Mam nadzieję, że się spodobają. Dziękuję.
To na pamiątkę, zamiast kwiatów, bo myślę, że kwiaty ode mnie by was nie cieszyły raczej.
Tak jest, dziękuję bardzo.
Także <laughs> proszę bardzo. Także zapraszam do oglądania, do poczęstunku i przede wszystkim do rozmów z chłopakami.
Zapraszamy. I witamy jeszcze raz.
Tak, zapraszam.
Brawo jeszcze raz. Tak na zadanie partyjne. Dobrze, proszę.
Proszę,
Znowu.
to Wojtka stoły.
To moje, to są stoły ze szkła i z drewna. To nie jest zalewane żywicą, tylko ze 40, myślę. Nie pamiętam nawet, nie pamiętam. Tak, jest wycięta pod wymiar drewna, tak jakby. Więc jest drewno i warstwa szkła. Po kolei są kładzione ze sobą.
Użytkowy, tak normalnie.
No, normalnie stolik kawowo użytkowy, no, oczywiście.
Już sam zapalcowałem, ale i tak można dopalcować.
I fajnie to.
Tu jest taki sam stolik, tylko że bez dna rzeźbionego, tak jakby od spodu jest sam blat. No i te warstwy są dużo cieńsze, także tutaj ta głębia jest trochę inna, ale też bardziej wyraźna, ponieważ drewno jest trochę inaczej tutaj cięte. Tam jest cięte frezarką, tu jest cięte laserem. Dlatego ona ma czarne boki i ona dzięki temu lepiej oddaje ten koloryt tego załamania światła pomiędzy warstwami.
To ile czasu poświęcił pan na to dzieło?
To jest mój pierwszy, więc najdłużej. To jest może tak z 3-4 tygodnie bym zajęło.
Mhm. Ale mimo to, że pierwszy, ale tamten jest pracochłonniejszy pewnie.
Tak, zdecydowanie. Tamten jest drugi, a ten jest trzeci. Już miałem trochę wprawy, to ten jest szedł dużo szybciej. Teraz tutaj nie ma szkła, żeby pokazać, jak to wygląda w środku. Bez samego szkła. Musi być sklejka, bo te nieregularne kształty, gdyby to było normalne drewno, to by tak zwanie, jak to się mówi, łódkowało, więc to by się wszystko niszczyło. A dzięki temu, że sklejka jest wkładana co 90 stopni, to te siły się znoszą.
Ale tak, jakiś z przodu ten. Tak, to moje piksele.
Mhm. Z daleka lepiej widać tego.
O to chodzi, duże formaty ogląda się z daleka. A przynajmniej komputerowe, jak byłem mały, to w nią grałem.
Na Pegasusa, no.
Tak, i
Ale w ogóle to też robione, tak? Nie, nie.
ja styknąłem
Mhm.
To pana Adama.
pewnie sobie.
To jest to chyba Adama Zależa.
Z ilu elementów to tak pan policzył?
Prawie 1970, coś takiego.
900.
Każdy piksel ręcznie cięty, ręcznie malowany, wszystko robota ręczna. Nie jest to żadna automatyka frezowane tam CNC czy podwymiar czy coś, tylko wszystko robione ręcznie. Staram się większość ręcznie robić rzeczy. Nawet jak robię obrazy, robię wszystko sam, ramy robię sam. Składam wszystko, kupuję wszystko, jest ręcznie robione. No mówię, no duże formaty, ja murale robię i
Tak.
No.
no to się nie patrzy na szczegóły, blisko i ten. To chodzi o to, że to ma być z daleka ma wyglądać. Nie?